Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będę mówić o Instagramie i o tym, jak to, co tam widzimy, może różnić się od rzeczywistości. A naprawdę może. I to bardzo, bardzo, bardzo. Ale od początku. Instagram to jest wizualna platforma mediów społecznościowych, która jest nastawiona na udostępnianie zdjęć i filmów. Ma ponad miliard aktywnych użytkowników miesięcznie i 500 milionów dziennie. I biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców Ziemi, która wynosi aktualnie 7,6 miliarda, to wydaje mi się, że jest to całkiem sporo. Z czego 70% to są osoby poniżej 35 roku życia, czyli można powiedzieć, że to medium społecznościowe używane jest głównie przez stosunkowo młodych ludzi. Instagram z jednej strony jest miejscem, w którym możemy znaleźć naprawdę wartościowe treści i ludzi, ale z drugiej strony może być też miejscem, które może konkretnie zachwiać naszym poczuciem wartości, głównie ze względu na standardy piękna, jakie promuje. Piękno może mieć dla każdego zupełnie inną definicję, to jest coś bardzo subiektywnego i wydaje mi się, że co do tego nie ma jakichś większych wątpliwości. Może zależeć od kraju, od kultury, od czasów, w których żyjemy, ale dzisiaj niestety również od Instagrama i mediów. Kanony piękna zmieniały się na przestrzeni wieków, ale niestety wydaje mi się, że nam przyszło żyć w tych chyba najbardziej toksycznych, bo narzucających idealne, wręcz nierealistyczne do spełnienia standardy. To, co wpisuje się w wizerunek idealnie wyglądającej kobiety, to duże usta, duże oczy, duży biust i pośladki, płaski brzuch, wąska talia, gładka i świetlista cera, bez porów trądziku i celulitu, długa szyja, długie nogi oraz smukła twarz. I tak można by wymieniać i wymieniać, no dosłownie koncert życzeń. Ale w tym wszystkim najgorsze jest to, że wiele kobiet próbuje tym standardom mimo wszystko sprostać. Pomysł na ten film narodził się w mojej głowie już w sumie dosyć dawno temu, po tym jak trafiłam na pewien profil na Instagramie, który mi wiele uświadomił, ale wtedy jakoś tak pomyślałam, dobra, kiedyś do tego wrócę, nagram o tym film. Natomiast teraz widzę, że ten problem się niestety nasila, że te chore wyobrażenia, takie nierealistyczne wyobrażenia na temat wyglądu, zwłaszcza kobiet, idą w coraz większe absurdy i niestety, ale zbierają coraz większe żniwo. Zwłaszcza teraz, z racji sytuacji, siedzimy w domach, jeszcze więcej czasu spędzamy w internecie, w mediach społecznościowych i po prostu te media mają na nas jeszcze większy wpływ niż kiedyś. Coraz więcej przede wszystkim młodych ludzi popada w kompleksy, widząc na ekranach swoich telefonów idealne ciała, idealne twarze, które tak naprawdę nie istnieją, które są fejkiem stworzonym przez takie aplikacje jak Facetune, Photoshop i wiele, wiele innych. Na szczęście coraz częściej porusza się tego typu tematy, coraz częściej mówi się o tym, że Instagram nie równa się rzeczywistość, że to, co tam widzimy, niekoniecznie musi być prawdą, bo w internecie każdy sobie może stworzyć taki swój wyreżyserowany, wyidealizowany świat i udawać przed innymi. Pojawia się coraz więcej profili, które normalizują pewne tematy, które promują takie zdrowe podejście do ciała, do wyglądu, ale o tym później. Natomiast ja powiem Wam szczerze, że nie zdawałam sobie sprawy z tego, że to dzieje się aż na tak dużą skalę, że tak wiele osób oszukuje i wiem, że to było dosyć naiwne z mojej strony, No ale teraz już wiem i tym bardziej zwracam uwagę na to, kogo śledzę w sieci, kogo obserwuję i kto jest moją inspiracją. Myślę, że większość osób, która ma konto na Instagramie, zastanawiała się chociaż raz w życiu, przeglądając zdjęcia jakichś influencerek czy celebrytek, jak one to robią. Jak można być tak idealnym? No i sęk w tym, że nie można. I one też nie są, ale chcą, żebyśmy tak myśleli. Podejrzewam, że każdy, kto wrzuca swoje zdjęcia do sieci, w jakimś stopniu je obrabia. Mniej lub bardziej, ale jednak. Ja również, ale nie jest to ingerencja na poziomie na przykład zmiany sylwetki albo twarzy, żeby wyglądały na bardziej idealne, a niestety w przypadku celebrytek, influencerek często tak właśnie się dzieje. Po prostu troszeczkę, <laughs> troszeczkę próbują podpompować to zdjęcie, żeby wyglądały na nim idealnie. I co wprowadza ludzi w błąd i powoduje, że zaczynają porównywać swój wygląd do wyglądu znanych osób. I nagle okazuje się, że większość z nich nie wpisuje się w te kanony, że większość nie wygląda tak idealnie i przez to ich poczucie wartości drastycznie spada. Myślę, że ten problem z brakiem akceptacji swojego ciała zwłaszcza dotyka nastolatki, które podziwiają swoje idolki i chcą wyglądać tak jak one, nie zdając sobie równocześnie sprawy z tego, że to, co widzą na ich zdjęciach, jest fałszem, że one po prostu je oszukują.
This is it. No breast implants, no surgery.
I wiecie co, ja się wcale temu nie dziwię, dlatego że dzisiaj bardzo trudno jest oszacować i ocenić, co jest prawdą, a co jest fałszem. Kto w sieci jest sobą, a kto udaje kogoś innego. I zwłaszcza młodym ludziom, którzy są ufni, którzy szukają siebie i przez co inspirują się ludźmi z internetu, oni są po prostu dla nich takimi autorytetami. A dzisiaj, mając czas, pieniądze, zasoby i ludzi, można sobie wykreować wizerunek idealny i niestety tak się właśnie dzieje. To konto na Instagramie, które można powiedzieć tak ostatecznie otwarło mi oczy, nazywa się Beautifuls i ono zawiera bardzo dużo różnych takich zdjęć, gdzie są porównywane różne zdjęcia znanych osób, celebrytów, influencerów, gwiazd itd., itd. I z jednej strony mamy zdjęcie na przykład z profilu instagramowego danej osoby, a z drugiej strony takie zdjęcie zrobione tam gdzieś przypadkowo przez kogoś lub przez paparazzi. I te zdjęcia się od siebie ewidentnie różnią, często nawet bardzo. Tutaj macie kilka przykładów, gdzie zmienione zostały proporcje ciała, żeby wyglądało na szczuplejsze, smuklejsze, z większą talią, pośladkami czy biustem. I wiecie co, większość z tych zdjęć wygląda wręcz nierealistycznie, ale widząc je na profilach tych ludzi, tych znanych osób, jakoś nie bierze się tego pod uwagę. Przyjmuje się po prostu to, co jest za pewnik. I to jest bardzo duży błąd, bo jak się okazuje, często te zdjęcia po prostu są przekłamane. A wystarczy tylko trochę poszperać i nagle okazuje się, że te influencerki, te celebrytki wyglądają całkiem normalnie. To, co widzimy na ich profilach, to wizerunek lalki Barbie i taki próbuje się nam narzucić. I komunikat, może nie taki bezpośredni, ale bardziej powiedziałabym, że podprogowy jest taki, że jeśli nie wyglądasz tak jak Kylie Jenner, Ariana Grande, Kim Kardashian i ktokolwiek tam gdzieś w świecie jest celebrytą, to nie jesteś nic warta. Tak to mniej więcej wygląda, a na pewno jakaś część kobiet tak właśnie to odbiera.
I hate my body. I hate that I look so fat in the video. I hate my feet. I hate my leg shape. I hate my arms that are fat. I hate my hands. They're weird. I hate literally everything about myself.
I niestety, ale najgorsze jest to, że społeczeństwo bardzo chętnie te standardy przyjmuje. I dziewczyny, nastolatki, kobiety próbują się do tego dostosować. Kiedyś oglądając jeden z filmów na temat social mediów usłyszałam takie pytanie. Czy pamiętasz, kim byłaś, kim byłeś, zanim świat powiedział Ci, kim powinnaś być? I myślę, że warto sobie zadać to pytanie, bo odpowiedź może nam uzmysłowić, jak bardzo my wszyscy w tym głęboko siedzimy, jak bardzo media społecznościowe zagnieździły się w naszym codziennym życiu i myślę, że już w nim zostaną prawdopodobnie na zawsze. I muszę tutaj przyznać, że naprawdę bardzo się cieszę, że ja dorastałam w świecie bez mediów społecznościowych, bo mi i wielu osobom trochę młodszym i trochę starszym ode mnie na pewno zaoszczędziło to wielu kompleksów i wielu takich negatywnych emocji, zwłaszcza właśnie związanych z naszym ciałem, z naszym wyglądem. Oczywiście w moich czasach, że tak powiem, takich nastoletnich, też były media, też mieliśmy jakieś tam standardy, które próbowaliśmy spełnić, ale wydaje mi się, że one nie miały tak dużej mocy jak dzisiaj. Że one nie siedziały aż tak głęboko w naszych głowach. Mieliśmy gazety, mieliśmy telewizję, ale nie zabieraliśmy tego na przykład ze sobą do szkoły, nie zabieraliśmy tego, nie wiem, na spacer, czy jak siedzieliśmy ze znajomymi, to też w tym, nie, wiecie, to nas nie otaczało tak bardzo, jak otacza dzisiaj dzieci i nastolatków. Ja jakoś tak nigdy nie miałam jakichś takich, wiecie, bardzo poważnych kompleksów związanych z moim wyglądem. Wiadomo, że jakieś tam były, każdy jakieś kompleksy ma, ale to nie wpływało w jakimś dużym stopniu na moje życie i na moje samopoczucie. A gdybym dzisiaj miała 15 lat, to mogłoby wyglądać zupełnie inaczej. Dla mnie szokujące było to, że kiedy przygotowywałam się do tego filmu, szukałam różnych zdjęć i filmów, to natrafiłam na takie wideo, w którym dziewczynki, nastolatki oceniały swoje ciało. I tutaj puszczę Wam fragment, który mnie właśnie tak bardzo zszokował.
I have this friend who's like super skinny and like, 'cause she's always dancing, and I feel like I wish that like my mom says I'm skinny or something, but not all the time that makes you really think that you're actually skinny, because it's from your mom or your dad, and they just tell you the best things about you. Maybe it's true, maybe it's not. And so I wear black leggings because I feel they make me look small or skinny, want to kind of fit in.
Mi zabrakło słów, kiedy ja to usłyszałam, bo ona jest jeszcze dzieckiem, ma 10 lat, a już zastanawia się nad tym, co zrobić, żeby jej ciało wyglądało na chudsze. Specjalnie zakłada czarne leginsy, żeby jej nogi były chudsze, wyglądały na chudsze. Gdzie ja w jej wieku jeszcze bawiłam się lalkami Barbie i jeszcze długo, długo to, jak wyglądam, nie miało dla mnie znaczenia. Dzieci i młodzież są dzisiaj pod tak ogromnym wpływem i presją, że trudno jest im w tym wszystkim odnaleźć siebie. Dorosłym jest trudno, a co dopiero im. Czy ja byłabym tą samą osobą, którą jestem dzisiaj? Czy czułabym się tak komfortowo w swoim ciele, gdybym w swoich nastoletnich latach z taką intensywnością widziała te wszystkie ideały? Prawdopodobnie nie. Na pewno miałoby to na mnie bardzo duży wpływ, taki sam jak ma na dzisiejsze nastolatki. W 2017 roku został opublikowany raport stworzony przez Royal Society for Public Health, w którym około 1500 osób odpowiadało na pytania dotyczące różnych mediów społecznościowych i to, co między innymi wykazał, to to, że wskaźnik lęku i depresji wśród młodych osób wzrósł o 70% w ciągu ostatnich 25 lat oraz że media społecznościowe są opisywane jako bardziej uzależniające niż papierosy i alkohol. A Instagram został wskazany jako ten, który ma najbardziej negatywny wpływ na zdrowie psychiczne, przy czym dla odmiany YouTube został wskazany jako ten najpozytywniejszy. Jestem ciekawa, co o tym sądzicie. Ja link do tego raportu zostawię Wam oczywiście w opisie, także jeżeli jesteście ciekawi, co tam jeszcze więcej było, no to możecie sobie przeczytać. Ja myślę, że to jest bardzo smutne i pokazuje, że żyjemy w takim świecie pozorów, w którym ten, kto lepiej udaje, jest bardziej podziwiany. I przez to wiele osób ma takie poczucie, że nie są wystarczające, że nie są wystarczające dobre, mądre, ładne, bogate i tak dalej, i tak dalej. Że po prostu nie mogą być sobą, bo jeżeli będą sobą, to nie będą przez innych akceptowane. Na szczęście, tak jak wcześniej wspomniałam, pojawia się coraz więcej treści, które uświadamiają, że coś jest nie tak, że to tak nie powinno wyglądać. Instagram może być toksycznym miejscem, ale myślę, że wiele zależy od tego, kogo tam obserwujemy, kogo śledzimy, bo im więcej danych treści śledzimy, tym algorytm będzie nam ich podrzucał jeszcze więcej. Ja na przykład obserwuję kilka takich dziewczyn, które właśnie promują takie normalne, zdrowe podejście do ciała, pokazują, że w ciągu dnia można wyglądać zupełnie inaczej, że ciało tej samej osoby może wyglądać inaczej, właśnie w zależności od pory dnia, od tego, czy jest przed czy po jedzeniu, czy jest przed czy w trakcie okresu, że po prostu nasze ciało się zmienia i to jest normalne. Nikt nie jest 24 godziny na dobę, 365 dni w roku idealny. Oprócz Instagrama mamy też TikToka, który jest, powiedzmy, że taką platformą, która skupia jeszcze młodsze osoby. Ja tego nie używam jakoś zbyt często, ale mam tam profil i czasem jak ktoś udostępni jakieś filmiki, to i mnie akurat zainteresuje dana osoba, to sobie tam wchodzę. I tak też trafiłam na film, który Wam zaraz puszczę. Myślę, że jest takim fajnym podsumowaniem, bo obrazuje To, co podejrzewam, wiele młodych dziewczyn sobie myśli, to co ma w głowie, te ich odczucia właśnie względem swojego ciała i tego standardu, tego kanonu piękna, który jest promowany przez dzisiejsze media.
You know those kinds of girls who look like they're made of honey and glass, like sticky sweet ash, and you can't get the taste off your tongue, burnt sugar and a little bit of rum. And she dances in the rain with her clothes on, drenched to the bone, never knows when she's all gone. She's the life of the party, and deep down I know that nobody flinches when they take off her clothes. And I wonder what it's like to be one of those girls, to sit in the sun and look at the world and never think, wow, am I enough? Because life is easy when you know that you're the main character, and I'm sitting here thinking this is not fair, but her smile makes it hard to be mad. It's not her fault that I'm so fucking sad. So I'll sit here and look at these girls in the sun, dancing in the rain and just having their fun, and maybe one day I can forget the past and be one of those girls of honey and glass.
Dla mnie jest on bardzo smutny, taki przygnębiający wręcz, dlatego że przekaz jest taki, że ona musi wyglądać w jakiś konkretny, narzucony sposób, żeby czuć się ze sobą dobrze. A ja myślę, że to tak nie działa. Bo owszem, możemy nakładać maski, ale siebie nigdy nie oszukamy. Bo poczucia wartości nie nałożymy razem z makijażem czy nową stylówką. I dopóki nie przerobimy sobie pewnych tematów, nie zaakceptujemy tego, jacy jesteśmy, no to nie ma opcji, żebyśmy byli szczęśliwi i czuli się ze sobą dobrze. Dlatego myślę, że naprawdę warto zwrócić uwagę na to, kogo obserwujemy w sieci, jak ci ludzie na nas wpływają, na nasze samopoczucie, na nasze poczucie wartości, czy oni nas inspirują, czy dodają nam otuchy, czy wręcz właśnie to są osoby, które wywołują w nas kompleksy, które sprawiają, że czujemy się źle sami ze sobą. I oni oczywiście nie robią tego specjalnie. Ja nie mówię, że ich celem jest wywołanie w obserwatorach właśnie jakichś takich negatywnych emocji, bo ci ludzie sami mają problemy z zaakceptowaniem swojego ciała takim, jakim jest. I jakby to, że inni czują się przez to gorzej, jest takim skutkiem ubocznym. No i oczywiście też warto zwrócić uwagę na to, co my wrzucamy do internetu. Czy jesteśmy w tym prawdziwi, czy nie próbujemy oszukać siebie i też przy okazji innych, bo wydaje mi się, że naprawdę bardzo łatwo się w tym dzisiaj pogubić. Zacząć udawać i potem już po prostu to ciągnąć, bo nie będziemy mieć ani odwagi, ani sił na to, żeby pokazać ludziom to nasze prawdziwe ja. Media społecznościowe mają i plusy, i minusy, ale na pewno trzeba być ostrożnym, bo nawet możemy nie zauważyć tego momentu, kiedy zaczniemy przekraczać tą granicę między tym, co prawdziwe, a tym, co fałszywe. To jest ogólnie temat rzeka i jest na pewno kilka wątków, które chciałabym jeszcze poruszyć, także możecie się spodziewać w bliższej lub dalszej przyszłości, że pojawią się podobne tematy, ale moim zdaniem to jest bardzo ważne, żeby właśnie o tym mówić, żeby pokazywać, że no, internet jest naprawdę takim miejscem, w którym można wszystko i również właśnie oszukiwać i siebie, i innych, co jest bardzo szkodliwe. Nie chciałam, żeby ten film wyszedł za długi, więc można powiedzieć, że tutaj zrobiłam w tym filmie taki wstęp do tego tematu. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i też bardzo chciałabym, żebyście się podzielili Waszymi odczuciami, jak używacie właśnie na przykład Instagrama czy jakieś inne media społecznościowe, czy czujecie właśnie to, że ktoś próbuje Was oszukać, w sensie, że to tak nie wygląda i nie powinno też tak wyglądać w internecie. Także koniecznie podzielcie się Waszym zdaniem. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Wash me in the water. Cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch. 'Cause I'll be backsliding.